Tak wygląda to na pojeździe. O, tak wygląda teraz w takim widoku. Po prostu dwa doświetlacze drogi, poboczy i tak dalej. Cześć. <laughs> Kombinuję, kombinuję jak konik pod górkę, no ale cóż. Teraz to wygląda dość brzydkawo, bo tak jest niepomalowane, jeszcze nie wyszlifowane. No cóż, no robię to sam, tak? Yy, trudno kupić takim, taką listwę, która, która byłaby tutaj gotowa, a przynajmniej musiałbym wydać parę stów, bo to na, mm, właściwie oprócz tego typu, typu listw, ale nie chcę robić tu na takim plastikowym. Chcę, żeby to było solidniejsze, tak? Ponieważ <laughs> no, tam, gdzie zamierzam jechać, o ile sytuacja światowa pozwoli, to po prostu chciałbym mm, no, mieć raz lepsze oświetlenie, tak jak w tych albańskich górach, w niektórych miejscach, bo wiecie, to się może przez całą drogę praktycznie nie przydać, natomiast w niektórych miejscach yy, może być bardzo przydatne, tak? A więc chciałbym tutaj zrobić, na razie mam jeden reflektorek, chyba to jest sześćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt osiem watów, yy, z diodami soczewkowymi, tutaj z odbłyśnikami, daje światło punktowe, ale chcę, żeby on był przekierowywalny, na przykład na prawe pobocze, coś takiego, nie? Czyli, czyli na tym przegubie można by było sobie kręcić. A drugi, jeszcze się zastanawiam, czy zrobić listwę dłuższą, prawdopodobnie tak, czy też taki mały pojedynczy. No <laughs> widzicie, jaki, jak kombi-, komu by się chciało, nie? Komu by się chciało? Yy, uchwyty, no to wszystko jak będzie pomalowane, to będzie, to będzie ładniejsze, oczywiście zaślepki. Yy, tu wszystko doczyszczę i myślę, że niewiele będzie się, mm, będzie odbiegać od, powiedzmy, kupnego, natomiast będzie to według mojego pomysłu, aby teraz mm, zasilanie było podwójne, a więc z akumulatora samochodowego i z akumulatora tego sto amperogodzin mam taki żelowy, z przełączeniem, bo kiedy stoję, też chciałbym mieć takie mocne światło, nie? Żeby silnik nie pracuje, a ja chcę mieć przez dłuższy czas mocne światło na przykład. Jeżeli jesteście w miejscu w nocy, w którym do najbliższych zabudowań jest, nie wiem, dwadzieścia kilometrów i tak dalej, to jesteście zdani sami na siebie, a noc naprawdę jest tak czarna, że no, <laughs> nie widać nic, więc trzeba mieć własne źródło zasilania i to porządne, bo najczęściej wtedy taka droga jest licha. Ja wiem, to nie jest samochód terenowy, yy, ma tylko napęd na przód i generalnie nie powinienem zapuszczać się w takie, w takie rejony, ale planuję wozić ze sobą małą wyciągarkę, gdyby coś, tak?
I jak co, montuję ją do, z przodu do punktu holowania i spróbuję się wtedy wyciągnąć, tak? Albo zakupuję koło, nie wiem, łopatką do połowy zapasowe, zaczepiam za nie, jak nie ma drzewa. <laughs> No takie, takie rzeczy. Próbuję się przygotować na takie, na takie, na takie sprawy. Czy mi to wyjdzie, to nie wiem. Zobaczymy. Yy, to jest na razie początek, tak, budowy tej listwy. Poza tym chcę mieć tą listwę do małej anteny, yy, też składanej do internetu, do Wi-Fi. No i chyba do C B Radio też nie na magnes, tylko zamontuję też na tą listwę. No zobaczymy. Na razie to początek. No a na razie to jest taki jeden mały, yy, mały reflektor. No tak to, yy, tak to wygląda. Za podstawę, no taka pierdoła, ale, ale powiem, posłużyły mi po prostu yy, z blachy pięć milimetrów. Wyciąłem takie, yy, takie uchwyty, no to też z blachy pięć milimetrów. No i wiecie, <laughs> ja lubię, mówiłem, lubię takie rzeczy robić, przynosi mi to jakąś, jakieś odprężenie. Yy, czas pracy, no jak się ma blachę, to powiedzmy dziennik na Polsacie, dziennik na T V N-ie i dziennik na jedynce. Jak oglądacie ciurkiem, ktoś powiedzmy ogląda, to ja w tym czasie wykonuję takie coś, tak? Wymiaruję, <laughs> przewiercam. No i mam. Teraz zacznę dalej działać. Później, jak już to będzie pomalowane, doczyszczone przede wszystkim, pomalowane specjalną farbą, nie powinno się za wiele różnić od oryginałów. I już minęło kilka dni, znalazłem trochę czasu i dorobiłem ten lightbar. No taka forma lightbara, tak? dwa i pół na dwa i pół profil, mówiłem. I takie halogeniki. Całkowicie to jest moja, <clears throat> moja praca. Tutaj zaślepki, tutaj to, to wycięcie. No to tak jak mówiłem, to właściwie robię to szybko z kawałka tej blachy czwórki. Tak to wygląda. Tutaj wtyczką zakończyłem hermetyczną. Po prostu będę tutaj to wpinał. No tak to, tak to wygląda. Zaraz pokażę, jak to wygląda na samochodzie, ale tak w zbliżeniu, oj, trochę mi to się przekręca, no to może trochę mi się to przekręca, to może tak. To są dwa razy sześćdziesiąt pięć watów, takie reflektorki.
I jest jedna uwaga, nie można jeździć z takimi reflektorkami, muszą być a, dopuszczenia mieć odpowiednie i tak dalej, żeby to w Unii Europejskiej z tym jeździć. Gdzieś za granicą, to tam, w tych, poza Unią, to tam <clears throat> w tych krajach takich powiedzmy, to nie zwraca się na to większej uwagi. Samochody są obklejone, obklejone, obłożone różnymi dodatkowymi lampami, ale wiecie co, o co tu chodzi? Po co w ogóle tak sobie dupę zawracać, <laughs> za przeproszeniem? Ano po to, że jak się jest gdzieś, zwłaszcza w górach, w takich odludziach, to często brakuje oświetlenia, zwłaszcza bocznego, takiego, może nie tyle bocznego, takiego, co można po krzakach puścić, na poboczu i tak dalej. W tej Albanii, jak i w innych górach, jak się nocuje, a zamierzam jeszcze, tak, więc takie rzeczy są przydatne. Tutaj zrobiłem na motylek, tutaj jeszcze motylka nie mam, będę musiał dorobić. Takie po prostu zatyczki, to jest z lekkiej aluminium, tam jest podkładka filcowa samoprzylepna z drugiej strony, żeby nie porysowało klosza i takie blaszki, takie blaszki z takiej sprężystej, o te, z, z kawałka sprężystej blaszki podocinałem, porobiłem, to po prostu sam to dorobiłem, tak, żeby normalnie w czasie jazdy drogą one muszą być zasłonięte, bo jak nie, to cała homologacja musi być i tak dalej, nie? Po prostu chodzi o to, <laughs> według tam odpowiedniego przepisu, że nie można tego włączyć. Nie to, że nie włączycie. Tu w, w tych krajach to tak jest, no człowiek dorosły siedzi, tak, za kierownicą. Wiadomo, że nie włączy tego typu oświetlenia. No ale to nie. Przepis jest, że, że nie mogę włączyć nawet gdybym chciał, więc muszą być zaślepione. Więc w porządku. W porządku, zaślepiłem. Yy, Tutaj przykleiłem takie gumy. No po prostu pokazuję, jak to jest zrobione, tak? Takie elastyczne, kauczukowe gumy na ten reling, żeby, żeby to po prostu o, nie odgniotło mi tam tego aluminiowego relinga. Tak to, tak to wygląda, pokazuję w zbliżeniu. I właśnie o co chodzi? O to chodzi, że ten reflektor można sobie tutaj łatwo poluzować będzie i przekręcić gdzieś na pobocze, albo w ogóle przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni, żeby oświetlać zupełnie bok, jak się gdzieś stoi, tak? Trzeba wyjść, zupełna ciemność, no, z tą latarką i tak dalej. Nie interesuje mnie to, skoro mam y, dużą baterię solarną, y, to nie będzie mi już takie rzeczy potrzebne. Po prostu włączę sobie to z kabiny i tyle. Zaraz to zamontuję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Y, no trudno, tak zamierzam z tym jeździć. Myślę, że jakoś jak na własny handmade nie wyszło to jakoś źle. Tutaj przynitowałem. Tutaj, tak jak mówię, jeszcze, jeszcze motylek, żebym mógł to skręcać. Mam nadzieję, że mi nikt tego nie ukradnie, ale ciągle się bać o coś, że ktoś coś ukradnie. To już trochę przesada. Dobra, teraz idę to Montować. Widzicie, jak to, jak to wygląda. A to bardzo łatwo się ściąga. O. I tak wygląda, tak wygląda reflektor. Sprawdzałem je wcześniej. Bardzo fajnie to świeci w nocy. Mm, takie i punktowe, i rozproszone częściowo. A więc to, co chciałem, bo znowu nie chciałem takiego, żeby było zupełnie punktowe. I, i trudno jest o taki reflektorek z homologacją i tak dalej, i tak dalej, żeby to był światło skupione i tak dalej, nie? Na pojeździe. Mam to właściwie gdzieś. To służy do jakiegoś, do jakichś gór, gdzieś w nocy, w zupełnie jak jestem sam, nikt nie jedzie, to żeby sobie taki, takie lampy włączyć. O, tak te uchwyty, tak te uchwyty wyglądają. To są śruby piątki, jak co, ocynkowane. Zastosowałem tutaj z tą mm, kontrą, żeby ktoś po prostu łatwo tego nie odkręcił, te nakręteczki. Co jeszcze tutaj planuję? Planuję za tą listwą, tutaj gdzieś z drugiej strony. Aha, tutaj jeszcze pokażę, tu jest ta wtyczka, tak hermetyczna, taka typowa, typowa wtyczuszka hermetyczna, żeby tutaj przyłączyć, yy, przyłączyć przewód do tego. Yy, tak wygląda tutaj, bo tu jest taka guma w tym aucie, a tutaj jest puste miejsce. O, widzicie? No, brudno tam. Ale najważniejsze, że rdzy nie ma. Yy, tutaj jest taka, taka rynienka i w tej rynience mogą iść przewody. O, i mogę sobie zejść tą rynienką, zejść tutaj przewodami praktycznie przy szybie, yy, zejść sobie do komory silnika i tam już rozprowadzić na włącznik, no i elektrycznie pod tamten akumulator, ale to już y, innym razem pokażę. Y, tutaj nie dokończyłem, bo planuję jeszcze mini taki mm, wzmacniacz Wi-Fi gdzieś za tą, do, do tej belki, do tej belki, ale gdzieś z tyłu w jakiejś puszeczce y, po prostu zamontuję taki wzmacniacz. Yy, wzmacniacz sieci. Dlaczego? Po prostu stoi się gdzie, gdzieś nieraz, na przykład na, nawet na zwykłym C P N-ie gdzieś przy trasie, tak? Czy gdzieś, yy, nie wiem, przy jakiejś restauracji, czy gdzieś, no gdzie jest Wi-Fi, ale trzeba być bardzo blisko. Spróbuję zrobić to tak, żeby yy, kilkukrotnie powiększyć ten sygnał, a więc potrzebny mi jest yy, yy, taki router, no, w trybie repeater, tak? W trybie wzmacniacza, w trybie wzmacniacza sygnału, abym mógł go przechwycić mm, i rozgłosić tutaj jako oddzielne Wi-Fi, nie? Coś takiego. A więc mm, jeszcze dodatkowo taki, który ma dość porządne anteny, wzmocnienie. Mm, te takie typowe repeatery nie bardzo, bo one są, no niestety, ale krótki mają zasięg. Te antenki mają malutkie. Spróbuję coś z Mercusysa, bo on ma też napięcie na dwanaście woltów, bo tutaj jest ważne, żeby wzmacniacz, do tego wzmacniacza dochodziło napięcie dwanaście woltów, żeby móc wykorzystać nie dwieście trzydzieści, chociaż też można by było, ale to dodatkowo przetwornica musi pracować, prawda? A tu chodzi o to, żeby zrobić to na dwunastu woltach, dlatego że przetwornica też zjada, sama, sama pracując zjada część mocy, a po co? Ale to już w innym odcinku, czy to zrobię, czy uda mi się to zrobić, a przede wszystkim jaka będzie skuteczność tego, tego repeatera, nie? Na razie to wszystko. Lightbar mały, gotowy. Cześć!